Witam was w kolejnym odcinku z GTA San Andreas. Dzisiaj zajmiemy się sprawą Leatherface'a Panopticon. Sprawdzimy, czy ten mit jest prawdziwy, czy jednak fałszywy. Proszę oglądać do końca. Już jedziemy na miejsce. Dobrze, jadę. Trochę to zajmie.
Hey, you think this is funny?
Dobra, już jesteśmy prawie na miejscu. Jeszcze tylko kawałek. Dobra, już pomału dojeżdżamy. No i jesteśmy na miejscu. Będę musiał to robić szybko, bo nie chcę, żeby mnie noc zastała. A więc tak, zakrwawiona podłoga i vortex. Po kiego ten vortex? Tutaj też taka podłoga.
Jezus Maria, myślałem, że ten pień to jakiś hop. Prawie zawału dostałem. Muszę się bardzo śpieszyć. Najgorzej będzie, gdy mnie tu jeszcze mgła zastanie. O kurde, już się robi ciemno. Moment. Jeszcze poczekacie, haha. Próbowałem znaleźć kod na zrobienie południa, no ale mi się nie udało. Dobra, nic tu więcej już nie ma. Ogólnie ciekawostka na temat Panopticon. W definitywnej wersji GTA San Andreas, w tym remasterze, który tak naprawdę nie jest remasterem, tylko pogorszeniem całkowitym, no to te podłogi cały czas są zakrwawione, więc to nie jest bug tekstur. Teraz jedziemy do miejsca podobnego do Panopticon, tylko że o wiele mniejszego.
Kurde. Uff, udało się. Na szczęście mi auto nie wybuchło. Gdyby mi auto wybuchło, to by było niefajnie. No i już jesteśmy na miejscu. Tutaj też podłoga cała zakrwawiona. I stąd widać panopticon. No w sumie tędy mogliśmy pojechać, no ale trudno. Najciekawsze jest to, że tu można znaleźć piłę mechaniczną. Ale Leatherface, którego sprawą właśnie w tym odcinku się zajmujemy, używał piły mechanicznej. Stąd przecież nazwa filmu Teksańska masakra piłą mechaniczną. To błagam. Więc to jest really sus, że tu jest piła mechaniczna. Niedaleko Panopticon jest jeszcze nieoznaczona wioska. Chyba. Chyba niedaleko Panopticon. Nie wiem gdzie dokładnie. Najwyżej znajdziemy, najwyżej nie. O, udało się. No to jedziemy w kierunku prawdopodobnie tej wioski. Tej wsi. O! Całe szczęście. No, jest. Dobra, jedziemy. To chyba nie tu. To chyba tu. Ej, tu chyba. To nie jest oznaczone. Sprawdzę. Nie, to nie tu. No to jedziemy tam, gdzie przed chwilą pokazałem na mapie.
Trochę to zajmie. A dlaczego pokazuję całą moją drogę? Żeby nie robić cięć, bo nawet nie umiem robić cięć. O, tak jak myślałem, to tutaj. Co ona tutaj robi? Co jest? Dobra, to tu. Se tu staniemy. Najpierw zbadamy tą część. Jakaś dziwna kobieta. Nie no, w sumie normalna.
Watch it, buddy.
Normalne domki, przyczepy kempingowe, płoty. Kamizelka kuloodporna? Co jest? No i reszta to to samo. Co one tutaj robią? One powinny być tylko w tych dużych miastach. I co robią na takim zatupiu? Co jest? Przed chwilą jak przyjeżdżaliśmy przez tą część tej wioski, ogólnie tutaj są normalne domy tylko. Żadnych przyczep chyba. O, staruszka. No to zauważyłem tam piłę mechaniczną. Co ona tutaj zaś robi? Proszę bardzo, piła mechaniczna. A właśnie to jest też sus, no bo w tej wsi występuje gościu, co tak kulawo chodzi, ma siono w mordzie i jego morda ogólnie wygląda bardzo dziwnie. I on jest według niektórych, i on jest przez niektórych uważany za prawdziwego Leatherface'a. Czego wy chcecie ode mnie? Dobra. Trochę przyspieszyłem czas, bo chcę doczekać do ranka, żeby sprawdzić, czy ten gościu tutaj będzie. W obu częściach tej wioski oczywiście sprawdzę. Tutaj tradycyjna staruszka. Hopy. Staruszka.
Policjant, baba, hop, pani, hop,
You look
pani, staruszka, pani. Jak na razie tego gościa tu nie widzę. I nie chodzi mi o tego. Chodzi mi o tego bez koszuli. Mój samochód w ogóle zniknął. Albo został ukradziony, nie wiem. Na wsi wszystko może się zdarzyć. O tego mi chodzi, proszę bardzo. On jest przez niektórych uważany za Leatherface'a. Ja też w to wierzę. Bo tak sus się zachowuje. Zresztą zobaczcie.
Maniac, fool.
Na jego dziwny chód popatrzcie.
Carl Johnson, remember that.
Na wszelki wypadek go zabiłem. Dobra, to tyle z tego odcinka, nara.